I fizyka wody pomaga dzieciom bardzo się rozluźnić, jeśli chodzi o napięcie mięśniowe. Potrafią wykonywać ruchy, których na lądzie nie potrafią. Czują się przez to swobodnie i niezależnie.
Się w ogóle wody nie boisz? Pięknie.
Alusia kocha wodę. W zasadzie Alusia powinna być rybką, <laughs> a nie dzieckiem.
I robimy hop. I hop.
Ja jestem zadowolona z tego, że Alusia mogła trochę mieć zajęć takich typowo basenowych, typowo dla dzieci z autyzmem. Widać było zadowolenie i szczęście na twarzy Alusi.
A na budowie nikt nawet nie myśli o wakacjach.
Artur ma covida, Adaś pojechał na zakupy, zostałem sam na budowie. Chłopcy skończyli jedną ścianę już, zaczęli ścianę szczytowo. Alfred okienko jedno też wstawił, drugie już zaczyna. Chłopcy w kuchni skończyli wzmocnienia, przechodzą na sufit. Artur, wracaj!
W tym samym czasie Sebastian z ekipy Artura wybrał się do Starachowic. Musi kupić bardzo dużo materiałów. Część z nich zostanie dostarczona na budowę. W skompletowaniu zakupów pomaga sprzedawczyni.
Zamówienie mamy w sumie gotowe, wezmę jeszcze akcesoria malarskie.
Na tej półce mamy odpowiednie artykuły.
Potrzebuję dobre wałki oraz taśmę malarską, która nie odkleja się od ściany i nie zostawia kleju na powierzchni.
A ile wałków?
4. I wezmę jeszcze kije.
Proponuję taśmę malarską, którą na pewno pan zna. Farba nie podcieka pod taśmę podczas malowania. Krawędzie na łączeniu kolorów są naprawdę czyste.
Wiem, znamy tą taśmę, korzystamy z niej, wezmę 6 rolek.
Jak zawsze wszystkie materiały udało się kupić w jednym miejscu.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Na pana Sławka i Kubę czeka nie lada przygoda w wodzie. Lekcja nurkowania.